Zakończył się już transport specjalistycznej maszyny do układania ostatniej warstwy betonu nawierzchniowego na pasie startowym radomskiego lotniska.
Za mną w tle jest urządzenie do układania nawierzchni drogi startowej, warstwy ostatniej, która będzie stanowiła miejsce, po którym się będą poruszały statki powietrzne. Za mną w tle jest cała droga startowa. Jest ona już wykonana w podbudowie ostatniej C dwanaście piętnaście.
Pas startowy na lotnisku na Sadkowie został wydłużony o pięćset metrów do długości dwóch i pół tysiąca metrów. Układanie nawierzchni finalnej ma się rozpocząć w pierwszym tygodniu maja, zaraz po długim weekendzie. Rozpoczęła się tymczasem budowa pasażerskiego terminalu. Inwestycję prowadzi firma Mirbud.
Prace są na etapie przygotowawczym. Urządziliśmy zaplecze budowy, zdjęliśmy warstwę humusu, jesteśmy w trakcie projektowania terminala. Do końca roku oczywiście projektowanie się zakończy, zamierzamy również zakończyć prace konstrukcyjne oraz, oraz przykryć konstrukcję, konstrukcję dachem.
Jak zapowiada firma Mirbud, w przyszłym roku rozpoczną się prace instalacyjne i wykończeniowe. Uruchomienie lotniska cywilnego w Radomiu planowane jest w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.